Dobra, dobra, czyli w piątek, tak?
Tak, pójdziemy coś zjeść może, co? Czy, czy coś hardkorowszego robimy?
Mm, nie wiem, jak uważasz.
Jak uważam. Dobra, to coś ogarnę. A w jakiej godzi- w jakich godzinach by ci pasowało? A ty jesteś z Warszawy, czy nie?
Mm, Spod Warszawy.
Spod Warszawy. Czyli nie masz daleko.
Mhm. Nie, nie, nie.
No to elegancko. No to elegancko. Ja mogę po ciebie przyjechać nawet, jak chcesz.
Nie, spoko, możemy po prostu się gdzieś umówić i, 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 i ogarnąć to.
Mhm. A ile masz lat?
To o której? dwadzieścia trzy.
dwadzieścia trzy lata masz. Ja dwadzieścia pięć.
Mhm.
Masz chłopaka, czy nie masz?
Tak, mam.
Masz chłopaka, to jak ty chcesz na randkę iść?
No to taki live, nie?
No ta, ale <laughs> to tak głupio wyjdzie w sumie.
No to nie wiem, jak chcesz.